Teraz w ciągu jednej minuty opowiemy Ci, jak wygląda nauka języka angielskiego na platformie internetowej GAAGA. Aby rozpocząć pracę na platformie, nie musisz się uczyć, jak z niej korzystać. Wszystko jest niezwykle proste i zrozumiałe. Wchodzisz na platformę i trafiasz do świata mówionego języka angielskiego. Co więc możesz robić na platformie? Wykonywać niestandardowe ćwiczenia polegające na przeciąganiu słów w odpowiednie miejsca w zdaniach. Będziesz mógł oglądać filmy i dyskutować o nich z uczestnikami zajęć, bez konieczności wchodzenia do innych źródeł. Będziesz słuchać nagrań razem z lektorem i nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Możesz też omówić kolorowe obrazki wbudowane w platformę, zamiast czekać, aż załadują się do czatu Zoom. Pracuj z tekstem i ze słownikiem. Teraz to wszystko jest połączone. Nie rozumiesz znaczenia? Zaznacz słowo, a następnie umieść je w swoim osobistym słowniku. Czatuj na platformie z przyjemnością i nie gub informacji podczas konferencji Zoom. Rysuj, rozmawiaj, ucz się i po prostu dobrze się baw. Indywidualnie i w grupach, na ciekawych i różnorodnych zajęciach, od kursów podstawowych dla początkujących po zaawansowane kursy dla specjalistów I T. Chcesz się z nami uczyć? Wejdź na platformę internetową GAAGA, wypróbuj darmową lekcję i mów po angielsku płynnie.